Witam widzowie w eleganckiej wstaweczce przed eleganckim odcineczkiem, także polecimy sobie szybko na tej zorinki i tak dalej, na mrozy konkretnie. No i co? Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subika. Ten odcinek w ogóle miał się pojawić już dawno, bo miał się pojawić w poniedziałek, no ale było tyle różnych problemów, naprawdę, no pies mi pogryzł sławki za osiem paczek, okradł mnie gościu na półtora koła, no po prostu tyle różnych problemów, że to jest hit. Ale to dobra, już wracamy z kontencikiem, niebawem streamki na Kiku, myślę, że w następnym tygodniu się będą pojawiać, tylko kupuję kamereczkę, cyk, cyk, cyk i wjeżdżamy na grubo. Będę wszystko na Discordzie linkował, także pamiętajcie, że zostawić łapeczkę w górę i subika. I piętnastego marca widzimy się w Krakowie, w tym barze, także też będzie mega spoko. I jeżeli jest tu jakiś koks, który ogarnia mikrofony, żeby ustawić mikrofon, bo słyszycie, słyszycie co to, co to jest i w tym odcinku jest to samo, nie? To niech się do mnie odezwie. To niech się do mnie odezwie na Discordziku, będzie mega, mega koks i mega mu podziękuję, nie? Także co widzowie, trzymajcie się, cześć, miłego oglądania, łapeczka w górę, subik, wiadomo, musi być sztywniutko, zapraszam do oglądania, elo. Siemano widzowie, witam, witam w eleganckim odcineczku, oczywiście zaczynamy od pana Herosika, od Mullerma dokładnie. No i co widzowie, poniedziałek, poniedziałson, poniedziałeczek, stary wjeżdża właśnie tutaj odcineczek. No i co? W końcu mogę nagrywać o takich godzinach, widzowie, nawet nie wiecie, jakby tego brakowało. My tutaj widzowie bez tego przedłużania, zobaczcie, jaki mam syf w torbach, to jest po prostu jakaś masakra. Ale już dzisiaj wracam do eleganckiej gierki, żeby w końcu mógł grać Margonem. I wszystko się, wszystko wam zaraz widzowie opowiem w odcineczku, ale powiem wam, że taka petarda dzisiaj odcineczek wjeżdża, że to jest hit. Także widzowie co, uderzamy Mulher, więc co, chyba klikamy feczkę, nie? Klikamy feczkę i od razu legamy widzowie na topeczkę i pu! Nie no, nie, <laughs> nie no, ale że tak pusta widzowie, ale że tak pusta, no no way. Ty, jeszcze Elan przyszedł. Boże, ja nie zauważyłem. Ale tą żabę to ma przed nią, nie? Żabę naprawdę ma ziomek przed nią. No i widzowie, znajdujemy się na mojej eleganckiej topeczce, no ale kurde, mam tutaj taki syf, poczekajcie, już widzowie sprzątam i się widzimy za sekundę. Dobra widzowie, wszystko elegancko posprzątane, także patrzcie to. Za pięćdziesiąt siedem minut widzowie wygasa, wygasają mi kuferki, które dostałem od Margonem. Tylko czekajcie. I je odłożymy widzowie, kupimy dwa y, legendarne i trzy heroiczne dodatkowo. Chcemy zobaczyć, czy Margonem mi podkręciło drop w tych trzech kuferkach, widzowie, wiecie o co chodzi? Także je odłożymy, żeby nie mieszać z tymi nowo kupionymi i stestujemy. Ty, widzowie, mamy mega problem, bo ja załadowałem pięć dyszek, a dostałem dużo więcej esełek. Chyba miałem jakieś runy, o których nawet nie wiedziałem. <laughs> Także ogólnie mega spoko. No i co widzowie, kupujemy dwa legendarne kufereczki, cyk i cyk. Proszę bardzo, trzy heroiczne, proszę państwa, jeszcze trzy heroiczne skupimy. Pyk, pyk, pyk. No i zobaczymy, co z tego będzie, widzowie, zobaczymy, co z tego gościu będzie. Trzy kupione już. Także idziemy jeszcze te trzy wyciągnąć legendarne. O, proszę bardzo, widzowie, wyciągnąłem trzy legendarne. No i tak, to jest od Margonem, to kupiłem sam, nie? Zobaczymy, co widzowie lepiej odda. Czy to, czy to. Także widzowie, od razu lecimy szybciutko z jakimś nowym herosikiem i przy herosiku otworzymy. W sensie nie przy nowym herosiku, tylko po prostu przy herosiku. Widzowie, mamy pana Smoczka, także naprawdę super. No i co, widzowie, wołamy klanowicze i otwieramy pierwsze kufereczki właśnie, które mega, mega wiadą. No widzowie, także elegancko udało nam się zebrać grupę czteroosobową. No i co, widzowie, bez zbędnego gadania otwieramy pierwszy kufereczek heroiczny i pu! No o, to jest chyba maskotka, nie? To jest widzowie, chyba maskotka, więc ją za chwileczkę otworzymy. No i co, widzowie, bez zbędnego gadania piszemy tak: lewy pazurek, lewy pazur, talek, e, talek i runy. Dobra, dzięki. Pyk, pyk, bijemy widzowie klamefeczkę i cyk! O, jest pazurek, widzowie, jest pazurek! Także widzowie, ja zbieram pazurki, ale zrobię taki mały wyjąteczek i pójdziemy go od razu otworzyć. Także po zbiciu, widzowie, od razu otwieramy kolejny heroiczny kufereczek, z którego wypada nam... No co tak sypie, człowieku? Trzy Trzy loty za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć S L? Mega, mega broken, stary. I znowu to, i znowu to. Tylko ciekawe widzę, co to jest, nie? Ciekawe, co to jest. Także widzę, od razu wchodzimy na smoczy zamek, człowieku, jakby nam spadła jakaś oślepka. Czy w ogóle lega, nie? Lega z tego to jest hit. Suzy nam jeszcze, widzowie, pomaga szukać kota, także mega serdecznie go pozdrawiam. Potrzebujemy, widzowie, jak najwięcej herosików znaleźć, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Także trzeba, widzowie, zapamiętać. To od Gala Margonem, to sam kupiłem, nie? Także widzę, co otwieramy smoczą skrzynię, widzowie, i wypada nam z niej, proszę państwa, pu! No nie, no strzały, widzowie, strzały. Jezus, no jakaś masakra to jest, nie? Ale dobra, otwieramy kolejny kufereczek szczęśliwca i pu! O jest, o o o Jezu, o Jezu, uff, oj, tak to nie. Oj, tak to proszę nie robić, o tak to proszę nie robić. W ogóle, widzowie, to jest mega ciekawe, nie? Bo jak na, bo jak na przykład pójdziecie do Tuni i macie coś, jeżeli macie strzały, które są warte na przykład sześćset tysięcy, to patrzcie, ona tutaj ma max cenę zakupu dwieście pięćdziesiąt i jak kliknę, to jest czterysta cztery i naprawdę dodaje czterysta cztery, nie? Więc jakby Margonem to fajnie zrobiło, bo teraz już tych strzał nie trzeba dzielić, tylko jakby to się samo dzieli, no wiecie, o co chodzi, to jest ogólnie już mega, mega przemyślane. Nie wiem, czy ktoś w ogóle z was to zauważył, ale ja tak ostatnio jak zacząłem strzały sprzedawać z jakichś różnych dwójeczek, to na to właśnie zwróciłem uwagę, nie? A my, widzowie, teraz lecimy szybciutko za nowym herosikiem, żeby otworzyć resztę tych kurde kufereczków, gościu. Tylko zobaczymy, widzowie, co to jeszcze jest, co to jeszcze jest i tak, to są maskotki, widzowie, to są maskotki. <laughs> Ale ham, co? Ale ham. Błyszczy, aha, i ukłon. Nie no, mega, widzowie, maskotki są mega. Jak ostatnio w ogóle otwierałem te kuferki, yy, te smocze kuferki, to wypadł mi taki ślimak i ten ślimak też jest taki mocny, przed chwilą właśnie z nim chodziłem. Mega są maskotki, nie wiedziałem, że to jest takie spoko, stary. Dobra, widzowie, otworzymy jeszcze tego jednego kufereczka, zobaczymy, jaki kolejny będzie strój i pu. Aha, to jest wszystko to samo, tylko inne kolory. Aha, w ten sposób to działa. No dobra, to chyba różowy lepszy, co? Widzowie, w ogóle w końcu mogę nagrywać o takich godzinach, bo już nie pracuję w pracy, w której pracowałem, bo wiecie, ja cały czas byłem w pracy, przez cały miesiąc pracowałem, od ósmej do szesnastej. Wracałem, potem szedłem na siłownię, no nie za bardzo miałem czas. Potem jeszcze jak była na przykład jakaś dwudziesta, to już nie chciałem nagrywać, żeby nie chciałem drzeć ryja, jak byli rodzice w domu i to już było tak w miarę późno, więc no była lipa, mega była lipa z nagrywkami, widzowie, ale w końcu nie pracuję, ten ziomek mnie normalnie <laughs> okradł, nie? No ale mi to w sumie na rękę, bo wykupiłem, naprawdę przez to, że mnie okradł, to wykupiłem swoją wolność, a mi wiadomo, że dach nad głową się nie wali, bo w końcu studiuję, a to, że zarabiałem, to było tylko po prostu takie, wiecie, ekstra takie od siebie, więc mega, mega spoko. Widzowie, mamy kapłanika, także naprawdę spoko. Także widzowie, bez żadnego gadania, te kuferki są moje, te są Margonem. Ej, także co? Tutaj otwieramy tego kufereczka i od razu mamy chłopaczków, widzowie. No ale widzowie, tak generalnie podsumowując, to prywaciarze to są takie, to są takie złodziejaszki. Ja nie mówię, że każdy, nie ma też co myśleć stereotypowo, ale naprawdę, no ten to taki był skurczybyczek. No ale cóż, nauczyłem się swojego, poznałem ludzi, po prostu dowiedziałem się, jak bardzo człowiek potrafi wykorzystać drugiego człowieka, także uważajcie, przede wszystkim, widzowie, uczcie się, to jest najważniejsze naprawdę, bo jeżeli będziecie wykształceni, no to nie pozwolicie sobą manipulować, nie? Tam wiele osób w tej pracy, do której ja chodziłem, tam wiele osób jest, było bez wykształcenia, po prostu totalne jełopki, nie? No i, no i ich okradał, nie? A ja po prostu, że taki nie jestem, to się po prostu zwolniłem, nie? <laughs> Tak to widzę wygląda, także co? Otwieram państwa kuferek szczęśliwca trzy od Margonem, czyli zobaczymy, czy drop jest podkręcony, widzowie, i pu! <laughs> Znowu to, widzowie, znowu to, torcik, ale jest to, jest oko chciwca, także widzowie, naprawdę mega, mega spoko. Ogólnie oko chciwca zwraca skrzynkę, e, zwraca legendarną skrzyneczkę, nie? Także jest mega, mega, widzowie, stonksik.
No i co, pan Suzy tutaj woła, widzowie, nam na Nego Tepa, także nie rozumiem za bardzo po co, bo to jest jedna mapa od Chalcedonu, ale mówi, że chce zawołać, ja z nim nie będę dyskutował, Suzy jest mega, widzowie, groźny. No także co? Uuu, cztery osoby, dobry, a to wszystko już nagle nabrało sensu, wszystko nagle nabrało sensu. No i co, widzowie, ja standardowo nie klepię nic, bo po co? Nic nie potrzebuję, chłopaki tylko podbijają dropik. Mnie to tylko w tym klanie boli, widzowie, to, że tutaj jest tak, że nawet jeżeli ty znajdziesz Herosa, to nie masz z niego Hera. Nie masz z niego, widzowie, Hera. Także co, widzowie, bez złego gadania, bijemy Lego Tepika, otwieramy od razu, pyk, pyk. Daj legę, proszę, daj legówkę pod kontencik, błagam, pyk. A widzowie, jeden unikat. Muller, widzowie, pusta. Smok jeden pazur, a Negotep jeden lot w cztery osoby. No jest mega, widzowie, lipa, ale może przynajmniej, widzowie, odda nam jakiś elegancki kufereczek. Proszę, kamyk czerwonego smoka, błagam, kamyczek czerwonego smoka, widzowie. Także otwieramy. O, Suzy daj handel, widzowie, Suzy daj handel. Zobaczymy, co ten unikata mi daje. Boże, jaki on jest szlachetny. Jaki on jest szla... I sześćdziesiąt pięć M, widzowie, unikata i sześćdziesiąt pięć M. Mega, widzowie, pozdrawiam Suziego. <laughs> Jest totalnym świrem. Widzowie, także to odkładamy tutaj, żeby nam nie syfiło. No i co, otwieramy kufereczek, z którego wypada nam, proszę państwa, pół! Co to jest? Le nie, tych leków to... O, kuferek kuponów, kuferki kuponów, spoko, widzowie. I to jest chyba zbugowane, bo otworzyłem chyba cztery czy pięć skrzynek i wypadło mi cztery tym, te maskotki. Może można, widzowie, to wymienić na... E, proszę państwa, może można to wymienić na samorodki. Bo tak w sumie, widzowie, jak było tak liczone, że kiedyś były takie oferty specjalne na gwiazdkę, na kuferki szczęśliwca, co nie? I to tak bardziej się opłacało otwierać kuferki i wymieniać na samorodki i kupować za to pył, niż kupować sam pył. <laughs> Także tego typu sytuacja. No i co, widzowie, my tu lecimy za kolejnym herosikiem i będziemy otwierać dalsze <clears throat> tej kufereczki. No i proszę państwa, mamy tepa, także od razu, widzowie, bez zbędnego gadania, od razu do niego lecimy, tylko że ja tutaj nie mam teleporta na Macho. Tutaj, widzowie, nie mam teleporta na Macho, także trzeba zmąć tutaj elegancko. Tak się, widzowie, cieszę, że siedzę dzisiaj w domu. Boże, tak mi brakowało siedzenia w domu. Przysięgam. <laughs> Ale tutaj, widzowie, sztywniutki ogr sobie stoi i elegancko, bo Suzy, widzowie, woła, także nie muszę motać jakiegoś teleportu, bo ja wszystkie mam na, mam na dwa siedem jeden, bo tam mam chyba pięć na Macho, żeby mi po prostu było łatwiej szukać kota. W ogóle, widzowie, Suzy jeszcze mi wysłał eleganckie... Ajajaj, dobra, widzowie, zaraz wrócimy tutaj do pana skrzynki, ale najpierw zbijemy sobie kocika, zobaczymy, co nam skurczybyczek odda. No i widzowie, Suzy nam mega, mega sponsoruje skrzynki, mam już tyle uzbieranych skrzynek z różnych herosów, że niebawem szykuje się mega petarda. No i właśnie, przez to, że już nie pracuję, tam więcej czasu, żeby dopinać projekty. <laughs> Wiadomo, dopinać projekty, wiadomo jak to działa. Ten drugie przywo daje, no co za mosiek, co za mosiek. Dobra, widzowie, także bijemy, klepiemy dla mnie, nie wiem dlaczego Suzy chciał, żebym klepał dla mnie, żeby to było klepane dla mnie, ale i tak tam nic, widzowie, nie spadło. Także widzowie, od razu lecimy do Ithan, zobaczymy, co tutaj nam, jakie nam tutaj skrzyneczki dał, ale naprawdę mam tyle, tyle skrzynek dzięki niemu, dosłownie wszystkie są dzięki niemu, nie? No tutaj, nie, ale ładnie przysypał, widzowie, naprawdę. Czekam na odcinkika, aż mnie odblokują i wjeżdżam z odcineczkami, nie? I teraz już nie jest tak, że mówię i nie będzie, tylko mówię i naprawdę będzie, naprawdę będą shortsy, bo naprawdę już mam ich sporo przygotowanych i naprawdę będą openingi ze skrzynek, nie? I kolców, widzowie, tyle rzeczy jest zbieranych, naprawdę kontentu będzie co niemiara. Widzowie, nie otworzyłem przed kotkiem yy, kuferka szczęśliwca, widzowie, także teraz szybciutko otworzymy. Pamiętam, jak tutaj z zabawikiem otwierałem, chyba sto czterdzieści tysięcy yy, S L zostało wydanych na te skrzynki i tutaj, widzowie, spadło tyle kamyków, także może teraz oddam jakiś elegancki kamyczek i pu! Jest lega! A, to łuska, to jest łuska, widzowie!
I kuferek z blankietem na strój. Ucieczka, ja tak widzowie nie przepadam ogólnie za ucieczkami. No ale dobra, coś tu się pokombinuje, coś tu się widzowie podszpąci, powymienia i będzie wszystko spoko. W ogóle tak widzowie gadam, gadam, a tu już zostało tylko trzydzieści sześć minut, <laughs> żeby otworzyć te kuferki, bo inaczej mi wygasną. Idziemy widzowie do miasta zobaczyć, co tutaj eleganckiego nam, <clears throat> co tutaj eleganckiego oferują nam N P C-ty z osiemnastych urodzin widzowie. To są chyba one, tak? Jest tylko jeden N P C z osiemnastych urodzin? Co jest? Takie coś kosztuje półtora tysiąca S L. Co jest widzowie, oni oszaleli. W ogóle mega interesujące jest to, takie te blankieci. O stary, to jest mega mocne. Mega, te stroje są takie fajne, człowieku, a ja żadnego nie kupiłem. Ale jestem mosiek, nie? Ale ja jestem mosiek. Ten widzowie odcinek miał wlecieć już w piątek, ale no po prostu nie mogłem się zabrać. Zwolniłem się z tej pracy, poszedłem do domu. No i wiecie jak to było, nie? Wiecie, no po prostu była mega lipa wtedy. Bo jak ci ktoś okradnie, to jest ci przykro. Ej, ten, te klauny wyglądają przepotężnie, stary, nie? Ten klaun jest przemocny. Mega jest. Ale ciekawe, czy to jest, on ma jakąś różdżkę w ręku, czy co to jest? <laughs> Kotka ma. Ej, to jest mega spoko, że jeden N P C ma wszystko. To jest mega spoko, bo zawsze tutaj było tak porozstawiane tych różnych N P C-ów, tego co pamiętam. No i widzowie jest lipa, bo wszyscy herosi wybici, a my jeszcze mamy dwa kufereczki, także musimy widzowie coś tutaj podszpącić. Może potepamy sobie na przykład na grobę seta, cyk, cyk, cyk. Jest, stoi secik widzowie i przed secikiem otworzymy skrzynkę, którą ja kupiłem i wypada, proszę państwa, nam z niej pół kamyk, proszę, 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 a błogosławieństwo z orzetką? Serio to błogosławieństwo było z orzetką? To ładnie, widzowie, to ładnie. Oczywiście widzowie standardowo wszystkie te temaski powymieniam sobie na samorodki, kupię sobie za to pył i skrócę sobie eleganckie kamyczki, tak? Bardzo proste. Także bijemy widzowie secika, z którego wypada nam absolutnie nic. Także mega lipa, tepam od razu widzowie na drzewo życia. O, ktoś tu bije driady, jakiś ham bije driady. Uuu, driadę też wybija, no nieźle, nieźle widzowie. Widzę, że Zorin jest wybity na odlogu, pójdziemy na Furionka, który stoi, czy Furionek nie stoi? Oczywiście, że Furionek widzowie stoi. Od razu go skurczybyka walimy na czerep. Ręka jak młotek, unikatek, no bez szału, bez szału. Od razu na świątynię, Hebrechota i... Ajajajajaj, nie ma widzowie. Proszę państwa, może pan Artenius będzie stał i stoi pan Artenius widzowie, także od razu go walimy na łepek. Naprawdę ja miałem takie plany, jak zaczynałem tu grać, że będę miał na każdą dwójkę dodatkową po dziesięć kamyków, stary. I chciałem na przykład zagrać nockę i bić wszystkie dwójki stopki całą noc, stary, nie? I można normalnie by z tego live robić. I no to jest taki content, naprawdę to jest taki content, no ale to wymaga około czterech tysięcy złotych, nie? Także to jest mega, mega walutochłonny pomysł. No także widzowie co, bez, bez zbędnego gadania bijemy pana Arteniuska, z którego wypada nam, no niestety nic takiego. No i co widzowie, bez zbędnego gadania otwieramy ostatni kuferek szczęśliwca, z którego wypada nam oko chciwca nam wypada, blankiety na outfit. Ej widzowie, może uda nam się zbierać, no i już wiem, że nam się nie uda. Blankiety na outfit. Aj, osiem mamy, a chyba od dziesięciu dopiero można. No jest mi trochę smutno, bo ja myślałem, że Margonem da jakieś kuferki z podkręconym dropem, a tutaj uczciwa firma nic nie podkręciła. No ale co, oko chciwca są, także naprawdę spoko. To zwraca cały opening, także jestem mega zadowolony. No ale oczywiście nie ma kamyka czerwonego smoka, który powinien być legendarny w przypadku loterii, bo jest mega, mega petardą. Skrzynia mistrza gry? Co to jest, człowieku? Co z tego wypada? Losowy outfit! Losowy outfit z tego wypada, co jest? Ej, widzowie, to może otworzymy sobie te skrzynki. Dobra, widzowie, otwieramy dwie skrzyneczki. No pod content, wiadomo, trzeba coś otworzyć. Nie masz tyle waluty? Co? Blankiet na urodzinowy strój. Bezpowrotnie nieaktywny?
Ej, czemu bezpowrotnie nieaktywny? Przecież... Ej, one były, widzowie, do dziesiątej. One już są bezpowrotnie nieaktywne, przecież miało być do jedenastej. Nie, no ale lipa się, widzowie, odwaliła. Ale szkoda. Dobra, cóż. No cóż, a już tu chciałem podkontencić. Idę to wszystko, widzowie, wymienić na samorodki, co mi się nie przyda. I zobaczymy, jaki będzie tutaj efekt końcowy. No i właśnie podsumowanie loterii. No bez szału, bez szału. To chyba to jest loteria około stu złotych, nie? Także jakbym wydał sto złotych i coś takiego mi wypadło, to może niekoniecznie byłbym zadowolony, ale te oka chciwca rekompensują bardzo dużo. No jeszcze pięćset łuseczek, jakieś błogo, e, tutaj proszę państwa wyzwania śmiałków, miksy, jakieś tutaj teleporciki, no może być. No ale za darmo to uczciwa. Nie, ja to widzowie pootwierałem, a to można wymienić na samorodki, nie. Myślę, czy wymieniać to błogo z orzetką na samorody. Sześć samorodków wygląda mega dobrze, co? I widzowie, ta, ta wymiana jest dostępna tylko do jedenastej, także musimy to podjąć teraz męską decyzję. No i tak o, to na pewno sobie przepalamy. Cyk, cyk. Yy, błogosławieństwo ćmy. No chyba też sobie przepalimy, nie? Błogosławieństwo legendarne. Nie, zostawię sobie na pamiątkę błogosławieństwo legendarne, nie? Oko chciwca tylko za dwa samorodki, co jest? Czy generalnie to i tak tylko jełopek by to wymieniał, ale sam fakt. Za kamień czerwonego smoka eventowy pięć samorodów. No nieźle. No i wiadomo, widzowie, za samorody kupujemy sobie elegancko pyłu, masę pyłu. Mamy dwadzieścia osiem tego skurczy tych samorodków. Także co widzę, cyk, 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 wjeżdżamy, dwadzieścia siedem, dziewięćdziesiąt pyłu właśnie wjeżdża na nasze konto. Także widzowie, jeszcze idę po pył do depo i skrócimy sobie jakiś elegancki kamyczek. No i to mi się podoba, widzowie, no i to mi się właśnie podoba. No widzowie, także mamy sto czterdzieści cztery pyłu, no i z tyłu i skrócimy sobie na mroźnych strzał, co? Skrócimy sobie na mroźnych strzał elegancko i następny sobie skrócę na drzewo. Także cyk, cyk i proszę pan... Ej, co, co się stało? Czemu to się czas zmienił? Dobra, chyba się po prostu widzowie <laughs> delikatnie poryłem. No i co? Także mamy na strzały, mamy na Zorinka, mamy na lodowej magii, mamy na werkę skrócone, także widzę mega spoko. No i te trzydzieści sześć właściwie sobie wrzucę w to drzewo i potem jeszcze secika sobie skrócimy i będzie wszystko C. sto trzydzieści minut, mega, mega spoko. Ja mi się wydaje, że po prostu jeżeli chodzi o Margonem, to nie ma lepszej inwestycji niż w czerwone kamyki, nie? Jak tak sobie latasz po wszystkich dwójkach tymi kamykami, no to człowieku, to ci tak sypie, tak se farmisz siano, że to jest hit. Także widzowie, wiadomo, jaka jest loteria, może bez szału, ale za darmo to uczciwa cena, wiadomo. No niestety, jak wy już to oglądacie, to sobie nie polosujecie, bo delikatnie tutaj, delikatne opóźnienie było w moich nagrywkach, także tak to widzowie wygląda. I lecimy, widzowie, z jakimś eleganckim herosikiem, którym zakończymy ten wspaniały odcineczek. No widzowie, w końcu coś znalazłem, bo szukałem trzech herosików, nie mogłem znaleźć, żeby zakończyć ten wspaniały odcineczek, no ale już w końcu się udało pana Dęborosza znaleźć, także naprawdę elegancko. Dobra, widzowie, niestety nikt nas nie urazi, nikt nas niestety nie uraczy. O, jednak idzie Wilek, dobra. Chciałem powiedzieć, że nikt nas nie uraczy swoją obecnością, ale na szczęście tylko koleżka idzie. I jeszcze gościu na górze wierci, Boże. Biję widzę tylko dęba, od razu idę sobie zrobić elegancką jajeczniczkę, nie? Taką jajeczniczkę sobie człowieku dobrą zjem na poprawę humoru, że to jest hit. No widzowie, także pan Wilek tutaj elegancko przyszedł. No i co, widzę, bez żadnego gadania, nawet nic nie będę pisał, że coś klepie, wiadomo. No i elegancko widzę, także tak zakończamy event osiemnastych urodzin Margonem, który nawet nie, nie za bardzo pograłem, bo dużo pracowałem, ale na szczęście już mam wolne, mogę siedzieć sobie w domciu i pykać Margonemy, także jest G. Także widzowie, wracamy z regularnością, będzie petarda, klikamy feczkę i pół! No prawie legenda. Także co, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, yo, dzięki za oglądanie, buźka, jesteście najlepsi, pamiętajcie, żeby nigdy się nie poddawać i nie dajcie się dymać prywaciarzom. Pozdro.